Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym szesnastym odcinku odniesiemy się do pierwszej części ostatniej Rady Miejskiej, w której to pani dyrektor Wiktoria Łapińska zdawała sprawozdanie z działalności Domu Kultury za rok dwa tysiące osiemnasty, które według nas przekształciło się troszkę w listę nieprawidłowości i uchybień poprzedniego dyrektora.
A niestety, że chcieliśmy my Państwu przedstawić listę i plusów, i minusów poprzedniego dyrektora Domu Kultury. Jesteśmy skazani na to, żeby po prostu porozmawiać o tym, co już przedstawiła pani Wiktoria, bo nasze minusy już też zabrała i przedstawiła w swojej liście, więc będziemy odwoływać się też trochę do jej sprawozdania.
Przedstawimy, że te wszystkie zarzuty, które pokazała pani Wiktoria, są często nie do końca prawdziwe, a często może trochę naciągnięte. Zresztą przejdźmy do tematu.
A więc jednym z pierwszych tutaj zarzutów, minusów jest brak płatności od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku za ZAiKS, czyli po prostu za wykorzystanie utworów muzycznych. I co tutaj tak naprawdę był za problem? Taki, że pracownik, który odpowiadał za to w Domu Kultury, po prostu nie wykonał tego zadania. Jaki zarzut można tutaj, Karolu, postawić dla dyrektora Domu Kultury?
Zarzut jest taki, że nie dopilnował tego pracownika.
Czyli no, teoretycznie odpowiada on i pracownik za to. No i tyle w tym temacie.
Kolejnym tematem była kwestia zadłużenia w zusie. O co chodzi z zadłużeniem zusu? Temat był dość głośny jakiś czas temu. Mianowicie chodziło o to, że ZUS oskładkował umowy o dzieło, traktując je jako umowy zlecenia i doliczył do nich składki emerytalne. Dlatego też powstało zadłużenie w Domu Kultury, które teraz systematycznie jest spłacane. Czy była to wina Domu Kultury? Zostawiamy do Państwa oceny. W każdym razie nie tylko Dom Kultury się na tym przejechał, a wiele firm.
I instytucji, więc warto wspomnieć, że to było na skalę całej Polski tutaj takie zamieszanie.
Tak.
I plus, i minus.
Co było dalej? Kolejny zarzut.
Kolejnym zarzutem jest tutaj, że Dom Kultury musiał ponieść koszty opinii prawnej rozliczenia czasu pracy dyrektora Domu Kultury w Łapach. I o co tak naprawdę chodzi?
Chodziło o to, że widziano dyrektora Domu Kultury w godzinach jego pracy zajmującego się prywatnymi sprawami. No ale dobra. Na pierwszy rzut oka zaniedbanie obowiązków, ale spójrzmy na to, że Dom Kultury, jego godziny urzędowania to są od godziny ósmej do dwudziestej, a często nawet lepiej. Do tego dochodzą soboty, gdzie są prowadzone zajęcia w innych placówkach domów kultury na wioskach. Do tego dochodzą często festyny, do tego dochodzą popołudniowe zajęcia indywidualne. No więc właściwie te godziny pracy to dość płynny temat. To nie jest fabryka, gdzie podbija się kartę o ósmej i wychodzi o szesnastej.
No i tutaj została wydana mm, opinia i opinia jest tak naprawdę na korzyść dyrektora Domu Kultury, bo stwierdza, że to jest nie do końca normowany czas pracy i nie można tak określić standardowych godzin przykładowo jak w urzędach czy coś od siódmej do piętnastej. Więc ciężko tutaj zrobić z tego zarzut, no ale oczywiście jak ktoś chce, to może.
Taki zarzut z tego zrobiono.
A kolejnym tematem będzie chyba tutaj najciekawszy z tych wszystkich, bo jest to fortepian widmo. Chodzi tutaj o fortepian, który był kupiony za ponad dziesięć tysięcy dla Domu Kultury.
Jakie padały zarzuty?
No, padło parę zarzutów odnośnie tego fortepianu. Jednym z nich było to, że na tym fortepianie nie są prowadzone zajęcia z gry na nim.
No i tu jest bardzo ciekawy temat, ponieważ pogrzebałem troszkę na stronie Domu Kultury. Przypomnijmy, że strona Domu Kultury jest to strona placówki, której pani Wiktoria jest dyrektorem. No i od ręki da się znaleźć parę zdjęć w galerii. No, między innymi dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące szesnastego koncert Ogniska Muzycznego. W międzyczasie wrzucamy Państwu na ekran te zdjęcia. Proszę bardzo, dwudziestego lutego dwa tysiące szesnastego koncert Młodych Talentów, dwudziestego stycznia dwa tysiące siedemnastego Harmonia Słowa i Muzyki, dwudziestego czerwca dwa tysiące siedemnastego Dziecięco-Młodzieżowy Festiwal Muzyczny Debiuty. I tu się na chwilę zatrzymajmy. Teraz wrzucę Państwu na monitor protokół z przyznania nagród z tego festiwalu i niech Państwo sobie zerkną na pozycję numer szesnaście, kto otrzymał wyróżnienie. Przejdźmy dalej. Czy w związku z tym, że dosłownie dziesięć minut szukania na stronie Domu Kultury pokazuje, że ten fortepian jednak był często i gęsto używany podczas różnych okazji? No cóż, mm,
Ktoś tu chyba nie dopełnił do końca, nie poszukał informacji.
dokładnie, no ale okej. Był zarzut, że nie były prowadzone zajęcia gry na fortepianie. Pokazaliśmy Państwu, że ten zarzut chyba nie do końca jest prawdziwy.
A przynajmniej każdy może go sam zweryfikować.
Przejdźmy. Tak, przejdźmy dalej.
No i kolejnym zarzutem jest to, że fortepian był wywożony do parafii Świętego Krzyża, do tej parafii.
Tak, myślę, że największym problemem jest to, że on był wywożony do tej parafii, a nie, że do parafii.
Tutaj warto dodać, że no, pan Grzegorz był także organistą w tej parafii, więc mogło mu to ułatwić kontakty.
Tak. No ale okej. Myślę, że trzeba tu powiedzieć, dlaczego ten fortepian był wywieziony do tej parafii i co strasznego się za tym kryło. Otóż kryły się za tym nagrania kolęd przez dzieci dla telewizji Białystok.
Te kolendy będzie można zobaczyć w nadchodzące święta za około dwa miesiące. No i to był ten problem, że fortepian został wywieziony, aby dokonać nagrań kolęd z dziećmi. Tutaj też wrzucę Państwu na ekran dwa, trzy zdjęcia z tego, jak wyglądały te nagrania. I czy to, że ten fortepian wyjechał, to jest taki problem, też zostawimy, myślę, do Państwa przemyśleń.
Tak, no kolejnym tutaj problemem jest, że były koszty strojenia tego fortepianu. Po dwa razy po sześćset złotych.
No, biorąc pod uwagę to, co przed chwilą powiedzieliśmy, czyli fakt, że ten fortepian był często gęsto wykorzystywany nawet nie tyle do grania, co do nagrywania go, no zrozumiałym jest, że należało go stroić przed nagraniami.
Więc tak naprawdę pierwszy zarzut sam broni kolejny zarzut i go odrzuca, że tak powiem.
No dobra, przejdźmy dalej. Kolejnym zarzutem <clears throat> było to, że przebudowano drzwi za kwotę pięciu tysięcy. Chodziło o drzwi między główną salą Domu Kultury a galerią. No cóż, fortepian nie mógł stać na głównej sali cały czas, ponieważ odbywały się tam też inne zajęcia, no i należało go chować. A że fortepian swój gabaryt ma, no to nie wchodził.
A Dom Kultury za wielkich sal nie posiada, więc trzeba go schować, jest sprzętem dużym, to nie pianino, że można wypchnąć przez wąskie drzwi.
Dalej. Teraz, <laughs> teraz jest bardzo ciekawy zarzut według mnie, który padł, że teraz fortepian stoi i się marnuje, więc no nie jestem do końca pewny, czy jest to zarzut do byłego dyrektora, czy do aktualnego. Ale tutaj należy podać jeszcze jeden fakt, że jedenastego października pani Wiktoria rozpoczęła zajęcia z nauki gry na fortepianie, więc na całe szczęście fortepian już się nie marnuje. Chociaż przytaczanie takich zarzutów jest według mnie też troszkę nietrafione.
A ze względu na to, że już od paru dy- miesięcy dyrektorem nie jest były dyrektor, a mamy nowego.
No właściwie to już nawet kolejnego, ponieważ jeszcze pani Ewa była przez jakiś czas pełniącą obowiązki.
Pełniącą obowiązki, tak, więc mamy tutaj już drugą zmianę. Tutaj nie wiemy, do kogo ten zarzut bardziej skierować, czy do poprzedniego, czy do tego.
Więc do tej pory te zarzuty, które padały na sesji Rady Miejskiej, były przedstawione w taki sposób, jakby to naprawdę złe rzeczy działy się w Domu Kultury, gdzie przedstawiliśmy troszkę inną stronę. Może nie do końca było tak źle, jak to mówią, i może nie do końca było tak, jak mówią. No ale dobra, przejdźmy do kolejnego zarzutu.
I chyba taki jedyny, który tak naprawdę mocnym może być zarzutem w związku z dyrektorem, przynajmniej z tych, które przedstawiła tutaj pani Wiktoria.
Tak.
Jest to brak regulaminu zamówień publicznych, kodeksów etyki pracownika oraz zarządzeń.
No, Można uogólnić brak papierów. No i to faktycznie jest zarzut, ponieważ te papiery w Domu Kultury powinny być. Jak to mówią, papiery zawsze, zwłaszcza w instytucjach publicznych, muszą się zgadzać. No więc to faktycznie jest jeden zarzut prawdziwy według nas. I taki...
A przynajmniej taki solidny zarzut, którego można się przyczepić.
Tak.
Jeżeli no, dyrektor tutaj Domu Kultury nie potrafił sam ogarnąć tego, powinien kogoś zatrudnić, żeby to zrobił za niego. Po prostu tego nie zrobił i stąd cały chaos.
Okej, no ale z drugiej strony też można zadać sobie pytanie, czy fakt, że pojawią się regulaminy, rozporządzenia, kodeksy etyki znacząco wpłynie na pracę w większości twórczą osób w Domu Kultury? To też zostawimy do Państwa przemyśleń. Przejdźmy dalej do kolejnego zarzutu.
A więc kolejnym zarzutem jest nierozliczony stan majątkowy, czyli po prostu rzeczy, których w Domu Kultury nie ma, powinny się znajdować po zakończeniu kadencji pana Grzegorza.
No, myślę, że można to tak nazwać.
Skróconym, przyspieszonej tak innym zakończeniu. A więc w stanie majątkowym tutaj Domu Kultury brakuje paru przedmiotów. I jest to tak: telefon marki iPhone sześć S, statyw kolumnowy, akordeon oraz zestaw perkusyjny.
Właściwie nawet dwa zestawy.
Przepraszam, dwa zestawy perkusyjne.
No i okej. Według papierów tych rzeczy nie ma. Tylko że teraz też troszkę rzucę może cienia na te zarzuty, bo od piętnastu lat w ten czy inny sposób współpracuję przy Domu Kultury. Najpierw jako muzyk, teraz jako aktor, częściowo to się założyło. No i tak naprawdę w Domu Kultury nigdy nie było trzech zestawów perkusyjnych. Był jeden, który niedawno pan Grzegorz kupił z akcji Dołóż Polano do ogniska, a wcześniej tak naprawdę jedynym zestawem, który tam był, był mój prywatny. Więc faktycznie być może w papierach te zestawy gdzieś tam istniały, ale w rzeczywistości nigdy ich nie było. No i teraz to jest, myślę, kolejny i zarzut do dyrektora, że nie wyprostował tego, że w kadencji powinien zdjąć te zestawy z posiadania, czy to protokołami zniszczenia, czy coś, żeby teraz nie było problemów, no i tych zarzutów, które wystąpiły. Tak samo ten telefon, jeżeli, nie wiem, został zniszczony, uszkodzony, no to albo powinien być wrak tego telefonu, albo protokół zniszczenia, no czego nie ma i to faktycznie zarzut jest słuszny.
Tak, a co tutaj, Karolu, z akordeonem i statywem kolumnowym możemy powiedzieć?
Ciężko stwierdzić, znowu na papierach był, ale może znowu kawałek cienia. Przypomnijmy, że w międzyczasie Dom Kultury przenosił się dwa razy. Raz z Domu Partii zostały rzeczy przyniesione do Domu Kultury i drugi raz z Domu Kultury do budynku gimnazjum. Być może te rzeczy gdzieś po prostu zaginęły.
A może naprawdę ich po prostu nie ma na stanie. No tutaj ciężko dywagować na temat, Który...
Więc okej, tych rzeczy nie ma, ale to nie jest tak, że te rzeczy zostały przywłaszczone, tudzież ukradzione. To nie jest tak oczywiste, a wydaje mi się, że na sesji Rady Miejskiej troszeczkę w tą stronę merytoryka szła, że to zostało po prostu zabrane z Domu Kultury.
Tak, dokładnie. Gdyby to było naprawdę, przywłaszczyłby sobie ktoś, na pewno by padły oficjalne oskarżenia i skończyłoby się to na drodze prawnej.
I to tak naprawdę z grubsza wszystkie zarzuty, które przedstawiła pani Wiktoria. Mam nadzieję, że udało nam się rzucić troszkę innego światła na to, co pokazano na sesji. Pokazać, że nie wszystko jest tak czarne, jak to kreowano, no ale też nie wszystko jest tak śnieżno-białe, jak powinno być.
Warto tutaj wspomnieć, że nadal toczą się sprawy tutaj pana Grzegorza i gminy bodajże.
Dokładnie. Chodzi o zwolnienie dyscyplinarne oraz zarzuty prokuratorskie, które zostały wytoczone. Aktualnie sytuacja wygląda tak, że sprawa w sądzie pracy ciągle się toczy, a zarzuty prokuratorskie zostały dwa razy umorzone. Prokuratura nie widziała żadnych powodów do rozpoczęcia śledztwa. I właśnie dlatego też nie odnosimy się na razie do tych tematów, ponieważ sprawy w sądzie trwają. Gdy się skończą, na pewno odniesiemy się w tym w jednym z kolejnych odcinków.
Nie mamy zamiaru tutaj nikogo bronić ani oskarżać, bo nie my tak naprawdę od tego jesteśmy. Wszystko tak naprawdę, no, jeżeli ma być tak jawne, jak to tutaj chciały nowe władze, więc wszystko na pewno będzie przedstawione na dokumentach, a nie tak zwanych polowaniach na czarownicę.
Tak, to myślę całkiem niezłe określenie, bo póki co tak to wygląda.
Bo, bo tutaj no parę zarzutów podtrzymaliśmy, które miała pani Wiktoria. Sami chcieliśmy je przytoczyć trochę wcześniej, no ale zbieraliśmy temat na tyle, że myśleliśmy, że uda nam się go skończyć razem z procesami, które się będą ciągnąć pewnie jeszcze długo.
Gdzieś myślę, że w przyszłym roku, ale też część zarzutów, żeby je obalić, wystarczyło wejść na stronę Domu Kultury w galerię i chwilkę poklikać, więc no cóż, mm, przytaczanie ich na sesji Rady Miejskiej jest troszkę nietrafione.
A szczególnie, że no wystarczyło przejrzeć własną stronę.
I na tym, myślę, zakończymy ten odcinek. Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.